Siemanko, ja jestem Rafał, to jest Anita, a dzisiaj was witamy w Pekinie, bo jesteśmy tylko na chwilę tutaj. Niecałe dwanaście godzin. Plan jest pokrótce taki, jesteśmy dwanaście godzin w Pekinie, z tego względu, że lecimy do Saigonu, czyli lecimy do Wietnamu. Tak naprawdę mamy ogromnego jetlaga, trochę tak ta rozmowa będzie chaotyczna, z tego względu, pokrótce wam powiem, tak dosłownie. Według starego czasu polskiego jest godzina druga w nocy. Nie, czwarta chyba będzie.
Czwarta w nocy.
Tutaj jest teraz aktualnie już chyba jedenasta czy dwunasta, tak więc...
Tak, a dla nas to już powinna się kończyć nasza drzemka i już powinniśmy spać. A w samolocie sobie też nie pospaliśmy i, i wyszedł z tego problem.
Za dużo też nie zobaczymy, bo się okazało, że nasz lot był przesunięty o dwie godziny. Powinniśmy dwie godziny wcześniej być, mieliśmy problem z wizą. A nam też robią zdjęcia już. O, pan robi sobie zdjęcia nam. Tak więc przyjechał ten, e, cyrk przyjechał. E, plan jest taki, szybko coś zjeść. I e, chcemy zobaczyć e, zakazane miasto, którego już raczej chyba nie zobaczymy, bo się okazuje, że podobno biletów nie ma.
Dokładnie, nie ma biletów, poza tym też mamy mało czasu, a na zakazane miasto byśmy poświęcili no naprawdę dużo, chociażby po to, żeby stać w kolejce.
Tak. E, w tym momencie już mamy, nie wiem, z pięć godzin albo sześć godzin jeszcze tylko możemy być w Pekinie. Kolejnym problemem zwiedzania tego miasta jest to, że jest minus osiem stopni, jest zimno, a my mamy same ciepłe rzeczy przygotowane zaledwie tylko na Wietnam, gdzie ma być trzydzieści stopni. Problem jest z tym, że albo wczoraj, albo dzisiaj właśnie skończył się chiński Nowy Rok. Eee, I trzecią chyba rzeczą jest to, że, że jest sobota. A my teraz jesteśmy, właśnie dochodzimy do placu Tiananmen. Eee, o nim za chwilę coś powiem. Wiecie, tak, tak ogólnie to mieliśmy mocne aspiracje, żeby zwiedzić ten Pekin, ale już wiemy, że nie damy rady. I e, no dwie składowe się na to składają właśnie, że jest minus osiem stopni, odczuwalne podobno jest minus szesnaście w tym momencie. A druga składowa jest to, że no kurczę, zmęczeni jesteśmy, naprawdę jesteśmy wy, wy, wycieńczeni po prostu po tej podróży. A teraz jeszcze czeka nas chyba ogromna kolejka tam, żeby wejść na plac Tiananmen.
Ogólnie składowa to jest jeszcze jedna tego wszystkiego. Eee, właśnie ogromne kolejki. Do wszystkiego są ogromne kolejki, bo jest chiński Nowy Rok. Tak więc nie wiem, czy po prostu nie skończymy... <clears throat> Nie wiem, czy po prostu nie skończymy na oglądaniu wszystkiego z daleka i rozkoszowaniu się atmosferą Pekinu zimą.
No. To niestety, no. Chciałbym wam coś pokazać, ale mam nadzieję, że kolejnym razem na pewno będzie. Będziemy w Chinach kiedyś. Ale po prostu, no to jest tragedia. To sobie zobaczcie.
A tam z tyłu jest pawilon dopiero.
A najlepsze w tym wszystkim, że nawet nie wiemy dokładnie, do czego ta kolejka, bo jest napisane, że jest do sprawdzenia, a my żadnych biletów jeszcze nie mamy. Nawet nie jest napisane, do czego to jest wejście. Czyli przejdziemy sobie przez ochronę i nie wiadomo gdzie.
No. Dobra, chyba sobie darujemy. Mały update, zorientowaliśmy się. Ta kolejka, co jeszcze właśnie tu się tworzy i dalej coraz bardziej rośnie, to jest tylko na wejście na security, które w dziewięćdziesięciu procentach, nie jestem w stu procentach, jeżeli coś, to mnie wytłumaczcie w komentarzach, weźcie tam napiszcie. To jest, żeby wejść na plac Tiananmen i dalej, żeby potem wejść do kompleksu e, zakazanego miasta. I ja już tam widzę, tam jest ogromna już kolejka i tam jeszcze kolejka się tworzy, żeby jeszcze do miasta wejść. Widzisz to, Anita? No nie da rady, nie zobaczymy tego. My jeszcze pięć godzin mamy. Idziemy po prostu coś zjeść i idziemy na hutongi. O hutongach wam opowiem. Mam nadzieję, że się uda. A dlaczego, dlaczego chcieliśmy w ogóle wejść na plac Tiananmen? Z dwóch względów. W sumie z jednego względu najważniejszego. Nie wiem, czy kojarzycie takie zdjęcie i taki filmik z lat osiemdziesiątych, gdzie jeden gościu stoi i tam jest e, cztery czołgi jadą, czy trzy czołgi, on zatrzymuje je. No to właśnie to się tutaj stało, na placu Tiananmen. Tu albo tam gdzieś, tam, tam, w tamtą stronę. To najprawdopodobniej to największe, albo tam, gdzie jest tam dużo flag czerwonych. E, tam jest mauzoleum e, Mao. E, można tam wejść, tam jest wejście za darmo. Tutaj też na ten plac jest wejście za darmo, tylko po prostu kolejka do ochrony nas odstraszyła, bo to jest minimum godzina czekania. A tak jak ja mówiłem, jeszcze z pięć godzin, za pięć godzin musimy się zwijać na kolejkę i stamtąd jechać już na lotnisko. No chaotyczny będzie ten vlog, no co wam poradzę, no tak jest, no po prostu...
Ale na pewno postaramy się pokazać Wam trochę jedzon-, jedzonka, bo, y, zamierz-, zmierzamy na hutongi. A na hutongach bardzo często są właśnie małe takie garkuchnie, na których można próbować różnych, e, potraw.
Tak, a my też jesteśmy głodni, tak więc to się, to się łączy.
Okej, poszliśmy na teraz taką reprezentacyjną ulicę. Za mną widzicie tutaj prosto jakbyście szli cały czas, to byście weszli na Tiananmen Square, e, czyli plac Tiananmen, e, czy tam plac Niebiański to chyba się nazywa. I potem właśnie Zakazane Miasto. A jeżeli pójdziecie dokładnie naprzeciwko tego, to wejdziecie na Xiamen Street, e, czyli e, ulica Xiamen. Przy okazji stacja też jest Xiamen. I podobno ta ulica jest ładna. I ja już widzę, że jest ładna. Tym bardziej, że był niedawno chiński Nowy Rok. Albo dzisiaj się kończy, albo wczoraj był. Ogólnie ten weekend jest kończącym e, chiński Nowy Rok, tak więc e, bardzo ciekawie to wygląda. Z tego, co doczytałem, historia jest taka, że w dwa tysiące ósmym roku, e, jak się zaczynało pekińska olimpiada, to ta ulica tak była w dosyć złym stanie. Tu było rozpadające się budynki i jakoś nie była za bardzo e, deptakowo, turystyczno, reprezentacyjna. No ale postanowili wpakować w nią duży hajs i właśnie ją zrewitalizowali. No i wygląda teraz spoko. Nie wiem, jak wcześniej wyglądało, ale teraz naprawdę wygląda bardzo turystycznie. Bardzo ładnie. E, setki ludzi jest, tysiące ludzi po prostu jest na tej ulicy. Naprawdę, dużo ludzi. Weekend. Dobra.
We've come so far, and now let go. Let the feeling take its toll. We've worked so hard, now don't you know? This is music for the soul. Let the music take control.
Jedna śmieszna rzecz jest. E, jakiś widzimy, że taki jest chiński trend, że mężczyźni, no głównie mężczyźni, mają e, takie czapki, uszatki, spoko, tylko z czerwoną gwiazdą na środku. I na samym początku, jak e, takich czterech czy pięciu panów szło, to myśleliśmy, że to wojskowi jacyś po prostu, jakieś jednostki przyjechali czy coś, ale po chwili tak patrzymy, tak co czwarta, co piąta osoba ma taką czapkę i od dzieci po, po większych takie czapki widzieliśmy, można kupić. Tak więc e, czapki, uszatki z czerwoną gwiazdą e, to jest trend zimowy fashion dwa tysiące dziewiętnaście w Chinach, a przynajmniej w Pekinie.
Limit the limit, push away the pain. Life is a playground, you can play the game. Look to the horizon, the sun is on the way.
Zobaczyliśmy teraz Xiamen.
Zeszliśmy na lewo, a w sumie na prawo Tiananmen i weszliśmy w hutongi.
Bo co to są te hutongi? Hutongi to były kiedyś, e, to były po prostu ogrodzone domy, od-, ogrodzone, e, posiadłości dla bogatszych Chińczyków. E, później, kiedy zaczęło brakować miejsca, te posiadłości, na tych posiadłościach zaczęło mieszkać coraz więcej, coraz więcej osób. I taki, taki właśnie jedna posiadłość zaczęła być dom, domostwem dla bardzo, bardzo wielu osób. Ponieważ to są zabudowania stare, to są zabudowy stare, bardzo często nie ma w nich kanalizacji, bardzo często nie ma również prądu, chociaż w większości już jest podciągnięty. Można to przyrównać do takich jak, nie wiem, slumsów, ale tu nie chodzi bardziej o biedę, tylko chodzi bardziej o tą wąską zabudowę i to wszystko razem.
No tak naprawdę teraz hutongi to e, coraz mniej ich jest, z tego co wiemy w Pekinie. Coraz częściej są wyburzane i po prostu rządzi tutaj pieniądz. I na tym są budowane jakieś centra handlowe albo po prostu jakieś wieżowce. I po prostu tradycyjna zabudowa e, chińska po prostu zanika.
Tak, dodatkowo
Poczekaj. O właśnie, teraz jesteśmy na takiej bardziej ulicy e, sklepowej.
sklepowej, już wy-, wykupionej przez, przez sklepy, przez restauracje, ale to tak to wygląda.
Ale tam wszystko, ale tam wszystko właśnie te wąskie takie ulice ciągną właśnie się do samych hutongów, czyli do domostw. Znaczy, że ci ludzie po prostu tu pracują i wracają do domu.
Bardzo ważną częścią hutongów to jest społeczność. To przez to, że oni mają bardzo wąskie zabudowania, bardzo małe domy, które nie mają bardzo często podstawowych rzeczy w środku, e, oni wszyscy żyją w dużej, jednej wielkiej społeczności i spędzają czas wspólnie, w szczególności emeryci.
W szesnastym wieku takie hutongi też służyły jako obrona przed najazdami po prostu jakichś tam e, innych dynastii i ludzie po prostu zamykali się w tych hutongach, bo to ma dosyć wysoki płot i, i się bronili i to zdawało, zdawało rację. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, to chyba świątynia jest jakaś.
Wow!
Ja wam zaraz pokażę. Tak więc no super, świetnie. Po prostu...
Nie jest świątynia, to jest sklep z garniturami.
A, Anita już mówi, że to sklep z garniturami jest, już doczytała. Tak, i tam są w środku garnitura. To nie jest świątynia. To jest wejście do tego sklepu z pasmanteriami. Tak na samym początku myśleliśmy, że to jest jakaś świątynia, a tu nie. Zobaczcie, sufit. Wszystko, tam jest właśnie wejście. Tam jest pasmanteria. I piżamy. Piżamy też na końcu mają.
To jest fabryka, ten sklep to jest fabryka jedwa-, jedwabiu, która została wybudowana w dziewiętnastym wieku, na końcu dziewiętnastego wieku. sto lat.
No. Wow. Sporo. E, mówiłem coś o trendzie jakimś? To ja teraz właśnie też się w trend złapałem. Faktem jest, że ta czapka jest mała dla mnie, ale zapłaciłem za nią dziesięć złotych. Jest fajnie. <laughs> Jest ciepła. Mam jeden problem taki, że mam trochę za dużą głowę do wszystkich czapek. Ale nie szkodzi, będzie pamiątka. Dobra, czas ściągnąć tę czapkę, bo kurczę, za dużą atrakcją turystyczną zacząłem tu być i każdy zdjęcia zaczął mi robić. Eee, tak częściej nam robią zdjęcia, ale no. Weszliśmy w sumie do pierwszej lepszej restauracji, obok zaraz bankomatu, z tego względu, że nie wiedzieliśmy, ile zapłacimy za to. I się okazało, że to są hotpoty tak zwane, czyli duże danie z rosołkiem, które tu jest płyta indukcyjna, to wszystko się grzeje i to się je po prostu. To jest e, baranina najprawdopodobniej. No i zobaczymy, no. Przetestujemy, jak to smakuje w ogóle. A najważniejsze jest to, że wybraliśmy takie miejsce, żeby ciepło było po prostu i obojętnie gdzie, żeby tylko wejść i się zagrzać i coś zjeść ciepłego. W wyśmienitym pocie chcieliśmy ten rosołek wypić, co tam był w środku, ale chyba okazało się, że go się nie pije. No i nam jeszcze jakieś krakersy. Zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt jeden juanów, czyli jakieś e, na pół, czterdzieści, około czterdzieści pięć złotych za naprawdę super baraninę. Ja takiej baraniny dawno, naprawdę dawno nie jadłem. E, a teraz idziemy. Technicznie to ta ulica to się nazywa Hutong. Tu powinno być Hutongi, ale już widzę, że tu chyba wszystko zostało tak bardziej poniszczone. Znaczy zniszczone nie przez czas, tylko zniszczone i wburzane może w tą, w tą stronę. Ech, idziemy jeszcze raz na główną ulicę handlową na Kiaman Xiamen Street. Eee, I e, spadamy stąd, bo to już taka czwarta prawie jest, tak więc wystarczy tego czasu. Zmarzliśmy, ale było fajnie. Jeszcze pokrótko o tych hutongach. Widzicie, macie długą ulicę. W tą i w tą. Macie takie wąskie wejścia.
Takie wejście i w takim, w takim podwórzu mieszka kilka rodzin. I tu jest jeszcze ciekawostka, jak jest ciepło, to wszędzie tutaj, tutaj, tutaj wisi pranie.
Dobra, z takich dziwniejszych rzeczy, co teraz kupiliśmy, kupiliśmy za czternaście juanów takiego szaszłyka z owoców e, w karmeliz...
Z owoców. W skarmelizowanym cukrze.
Dokładnie.
I najlepsze jest to, że tutaj na samym końcu jest pomidor.
Dalej jest chyba jakiś ananas, winogrono, e, dragon fruit, e, kiwi, pomarańcze i tak dalej.
Ananas! Tak, tak.
Oj, nie, to jest truskawka.
I znowu pomidor. Ale tu jest pomidor.
A to jest pomidor. Taka jeszcze mała porada dla was. E, jeżeli będziecie chcieli coś zjeść na właśnie Xiamen Street, to lepiej sobie odbijcie w taką tam wąską uliczkę i tam jest tam taka druga alternatywny deptak, gdzie jest o wiele taniej. E, są małe przekąski i nie ma takich drogich restauracji jak na głównym e, deptaku, bo tutaj tu jest trochę drożej, tutaj na tym głównym deptaku.
Tak, to jest typowa zasada, im dalej od głównej drogi, tym taniej. Tam jest tak samo.
A jeżeli wy byliście dwanaście godzin w Pekinie i macie jakieś e, ciekawe spostrzeżenia na ten temat, zostawcie komentarz.
Dokładnie, zostawcie komentarz, bo wiemy, że ten vlog jest troszeczkę chaotyczny z tego względu, że tak jak wspominaliśmy na początku, jest chiński Nowy Rok, jest, są multum dużo tłumów i w normalny dzień tygodnia można zobaczyć zdecydowanie więcej niż my wam pokazaliśmy.
Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Na razie. Jeżeli też w jakiś sposób byliście dwanaście godzin albo krócej bądź dłużej w Hongkongu, możecie podzielić się e, praktycznymi poradami, bo to na pewno się przyda przyszłym widzom.
Powiedziałeś Hongkongu.
Tak?